Siemanko, z tej strony Fanmilek i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z trzech największych wpadek youtuberów. Zanim zaczniemy, zachęcam was do subskrypcji kanału, ponieważ bardzo chciałbym wbić 5000 do końca wakacji, a z aktualnymi przyrostami wydaje mi się, że jest na to chociaż cień szansy. Ponadto jeżeli chcecie wystąpić w odcinku, to koniecznie podsyłajcie mi wpadki na mojego Instagrama oraz oczywiście standardowo, jeżeli napiszecie w komentarzach hashtag wpadka, to przypnę wam serduszko. Ja już nie przedłużam i zapraszam na dzisiejszy film. Pierwsza wpadka w dzisiejszym filmie należy do kamerzysty. W filmie zatytułowanym To miał być tylko żart w 14 minucie i 32 sekundzie możemy w odbiciu szyby zobaczyć twarz kamerzysty. Zobaczcie sami tą szybką wpadkę.
Mnie irytujesz, nie? Tak? No zaraz mogę cię z dachu rzucić.
Ale jak to? Ja chciałem tylko z tobą iść do kina, o co ci chodzi? Czemu ty się
To sobie innego znajdź, kurde. A nie, i daj mi spokój.
Kolejna wpadka należy do psychofanki, czyli Wiolki, a pojawiła się ona w filmie Jaszczura zatytułowanym Grube pranki w domu kamerzysty. W 25 minucie i 28 sekundzie, kiedy Jaszczur robi pranka na Wiolce, to ona denerwuje się i zwraca się do kamerzysty po imieniu. Jako że Jaszczur nie jest mistrzem montażu, o czym mogliśmy się przekonać już w innych jego filmach, to pomimo cenzury mogliśmy dokładnie usłyszeć imię kamerzysty.
Przepraszam za te pranki.
Ale śmierdzi. A dlaczego? Ale ja nigdy nie byłam z tobą na poważnie.
Czekaj.
Nie dotykaj mnie!
Wiola.
To boli! Zostaw, no Łukasz!
Widzisz?
Trzecia wpadka w tym odcinku pojawiła się na filmie Truemana, w którym razem z fejkowym Krzysztofem Bosakiem ogłasza on otwarcie swojej partii politycznej True. Podczas omawiania nowych ustaw dochodzi do sceny, w której zarówno Bosak Junior, jak i osoba grająca ochroniarza z tyłu nie są w stanie się powstrzymać i dosłownie pękają ze śmiechu. Zobaczcie sami tą zabawną wpadkę.
Franiu, przemów im do rozumu, proszę.
Okej, także w tym filmie to by było już na tyle. Jeżeli się on wam spodobał, standardowo zachęcam was do zostawienia subskrypcji oraz lajka. My widzimy się już w kolejnym odcinku, do następnego, no i siema.